Jedziesz z nami, czy zostajesz? <laughs> No patrz, Moro, patrz, Monika, zobacz, cała, to już jest, to już jest ta kawaleria powietrzna wychodzi.
O, wycieczka cała się bra. Hmm.
To już jest specnaz, jak wszystko zawiedzie, no oni są wypuszczeni. <laughs> To, to jest wypuszczone.
Specnaz, to dobre jest, to jest piękne. Proszę, Różalowo, specnaz Różalowa, to jest piękna historia.
Moro pierwszy jako zwiadowca wyczuł, że coś się dzieje, pa. A tu pa, Zośka z Gośką.
Ale to może zrobić wrażenie, co? Taki specnaz, że się...
No posłuchaj, no przecież Moro wygląda jak dzik, nie?
<laughs> No a jak?
Moro wygląda jak dzik. Zobacz. Cała plejada gwiazd. No te to są A D H D, nie? Te dwie to są psychopatki.
Pięknie.
No i stary, i teraz ja miałbym to wszystko zamienić. Wiesz, ja ci powiem tak, ja ostatnio nawet tak rozmawiałem z kimś. Gdzieś tam jakaś rozmowa była, że a, bo ty masz parcie na szkło, a, bo komercja, bo to. To ja wszystkim powtarzam, jeżeli bym się kurwa sprzedał, tak? Żebym się sprzedał i poszedł naprawdę w tą komerkę, którą wszyscy, no wszyscy, co, gdzie ludzie mi proponują, to nie przyjechalibyście teraz do mnie tutaj, tylko do Konstancina. I mieszkałbym w willi z basenem, nie? Ale ja mam w chuju to. Ja mam to w... Ja mam to w chuju i wiesz, nie? Moro, leć szybko. Patrz, zobacz jak leci, pa. Ale teraz właśnie pa Monikę, zobacz, pa. Ty, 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 niby spasiona, ale zobacz, pa.
Ale Monika, o kur, ale ty jeł, człowiek.
Zobacz, jaka gwiazda porno. No zobacz, jak leci. Ti, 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 ti.
Ale kapitalnie wygląda. Naprawdę.
Ale zobacz, i za, teraz zobacz, jak zwierzęta okazują wdzięczność, nie? Marta przy nich cały czas lata, robi, teraz przyjechała z pracy, była, wiesz, bo prowadzi swój zakład kosmetyczny, cały dzień, wiesz, robi w tym syfie, w tych akrylach, w tych innych.
Tak.
Patrz, teraz da fortelowi, da innym koniom, yy, zaraz pojedziemy, będziemy spędzać tamte konie, wiesz, zobacz, te zwierzęta za nią latają, to jest...
Super.
Hmm.
Super po prostu.
Też po prostu zwierzę docenia, zwierzę docenia, co się, wiesz, co się dla niego robi, że wiesz, że, że jest się dla niego po prostu dobrym, nie? A wiesz, a fajne jest też to, że na przykład te zwierzęta skrzywdzone przez tych kurwów wszystkich, tutaj jednak, wiesz, tu, z-, tu znajdują taką chwilę, wiesz, ostoi, tak samo, wiesz, że ja podziwiam, my to mamy, my to mamy dosłownie ziarko, takie ziarenko malutkie, ale weźmy na przykład pod uwagę taką właśnie tarę.
Gdzie tam jest kurwa z dwieście koni, wiesz, nie?
Tak.
Scarlett cały czas walczy, Scarlett ponosi takie kurwa ofiary. Czy, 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 czy inne fundacje, które wiesz, na przykład tak jak dziewczyny z A S T, czy na przykład otwarte klatki, gdzie dziewczyny robią wszystkie happeningi, żeby zapobiec kurwa tym, wiesz, mordowaniu zwierzętom, zwierząt na, na futra, żeby, wiesz, żeby zabronić kurwa zabijania zwierząt przez myśliwych, nie?
Mhm.
Bo to jest, wiesz, no teraz na przykład, słuchaj, no, latają sobie tutaj taki koń, chodzi sobie koń i wyjdzie jakiś napierdolony, kurwa, myśliwy i zabije konia, będzie myślał, że to sarna. No przecież była taka sytuacja niedawno, co zastrzelił konia wartego grube tysiące euro, nie? No kurwa, słowo honoru, jeżeli cokolwiek by się stało któregoś ze, zwierzę, ze zwierząt, to aż szkoda mówić, co bym zrobił, nie? Bo to jest, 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 jest nie... No, filmuj to, ej kolego, przecież ja teraz mam zajęcie, mam zadanie. Widziałeś? Ja już mam... Meld... Melduję, że jeszcze nie! A jak się naleje? Widzisz? To nie jest tak, że ja nic nie robię.
Nie no, to ciężka praca jest.
Zobacz, no weź nalej taką beczkę, przypilnuj, żeby się nie przylało. Przecież to wiesz, nie?
No, trzeba, trzeba.
Także no to jest samochód kobiety, nie?
No tak.
To teraz wyobraź sobie, jakby nie miała pick-upa. <laughs> Także wiesz, i to jest właśnie, to jest fajne w tych wszystkich ludziach, naprawdę wiesz, ja, wiesz, ci ludzie też się musieli do mnie przekonać, bo to jest tak jak właśnie z tym, co rozmawialiśmy na początku. Oni też na początku myśleli, że to jest może mój, kurwa, próba fejmu, tak zwanego, także moja pomoc tu, chcę sobie zrobić fame, żeby, żeby, żeby było, kurwa, o mnie głośno, żeby, żeby sobie w jakiś sposób pomóc.
Mhm.
Ale w pewnym momencie, kurwa, naprawdę zobaczyli, że ja to robię całkowicie bezinteresownie. To, że, to, że ja wrzucam filmiki z Różalowa na, na, na stronę cały czas, to, że ja wrzucam różne akcje charytatywne, że ten, oczywiście tak. Wiesz, po co ja to robię? Ja to robię po to, żeby pokazać, że żeby pomóc, żeby cokolwiek zrobić, nie trzeba mieć wiadomo ile pieniędzy, nie trzeba być nie wiadomo jaką kurwa gwiazdą, tylko po prostu trzeba mieć na moim świecie rozum i serce.
Tak.
I, i, i to wystarczy. I w ten sposób, jeżeli ja pokażę, że, że ja prosty kurwa cham, oprych kurwa i łotr mogę tak zrobić, tak? To każdy to może zrobić. To każdy. Teraz zwróć uwagę sobie tylko na jedną taką rzecz, że masz, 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 będę przekładał kabel. Okay.
Dobre.
Dobrze. Zobacz.
A patrz, ale zobacz, idealnie wycyrkulowane, widziałeś?
Perfekcja, zobacz jak nalane. Widzisz?
<laughs>
To trzeba uwiecznić, to nie ma lipy. I wiesz, i słuchaj, no i...
Ale widzisz, nie ma lipy też mówi.
Poczekaj, podtrzymaj troszkę. Nie ma lipy.
No, uwieczniamy.
Chcę zakręcić. I wiesz, to teraz pomyśl sobie, jeżeli na przykład Kuba Wojewódzki potrafił z własnych pieniędzy, z własnych pieniędzy dać mi sto tysięcy złotych na fundację, tak? Nieważne są jego intencje. Czy on chciał się wypromować, tak jak słyszałem, czy, czy cokolwiek. On dał mi sto tysięcy złotych, które od razu poszły pięćdziesiąt na S T, pięćdziesiąt na Tarę, prawda? To teraz, ja myślałem, że to jest koniec historii. Nie, Kuba zadzwonił do mnie e, jakiś dłuższy okres czasu temu i zapytał mnie, czy ja nadal pomagam tym fundacjom. Tak. I przekazał jeden procent. Można? To teraz pomyśl sobie, ilu jest na przykład tak bogatych ludzi. A dla nich na przykład jest zna- znalezienie sobie na przykład hobby. No i na przykład ilu jest takich, kurwa, bo to ogólnie takie lobby bogatych ludzi jest myśliwymi.
Tak.
To zamiast, kurwa, pomagać w tą stronę, to oni wolą zabijać, nie? I wiesz, i to jest słabe, my z tym walczymy. Normalne, że wiesz, to wszystko jest kropla w morzu, tak? Ale, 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 ale no, nic się, nic się nie buduje od razu, tak? Kamyczek do kamyczka i wiesz, nie? Jak to powiedział, e, cierpliwy to i kamień ugotuje. Także wiesz, no to jest, to jest, to jest akurat śmieszne, no ale to jest takie prawdziwe, że wiesz, upór i, i taki, wiesz, i dążenie do celu i naprawdę dużo fajnych rzeczy można utegować, nie?
Tak.
Znaczy mam pytanie, czy ty mogłabyś nam powiedzieć trzy zdania o wa- ostatniej walce Różala? Bierz mikrofon, opowiadaj, jak było.
Bardzo jestem z niego dumna.
No ale jak było, no? Denerwowałaś?
No słuchaj, no szesnaście sekund, no yy, szczerze nawet nie, nie zdążyłam się zdenerwować. Tak naprawdę, bo yy, wzięłam głowę do dołu, powiedziałam, no to teraz się ku zaczyna, tak? I podniosłam do góry i tak naprawdę było już koniec. Więc a y, wszystkie te walki, które były przed Marcinem, to tak naprawdę, no byłam na tych walkach, oglądałam je, ale miałam też dzieci ze sobą, które musiałam pilnować, był to duży obiekt, więc e, no gdzieś tam, gdzieś tam to ciśnienie po prostu było rozłożone pomiędzy dzieci a walką Marcina i no i jakoś to zniosłam. Po raz kolejny jedenasty bodajże.
Zapytam się troszkę inną organizację, która też się tu przejawiała, to naszą, Ameryka- naszą amerykańską organizację i naszych zawodników tam walczących. Mamy Krzyśka Jotkę, mamy Joannę Jędrzejczyk, która tam jest mistrzynią. No, cała grupa osób, która tam próbuje sił, z różnym powodzeniem, z różnym skutkiem, ale jednak tam się odnajduje, jakoś tam próbuje swojej kariery tam robić. Jak to oceniasz? Jak ty to widzisz jako zawodnik, który gdzieś tam to M M A też tworzył, budował u nas? Dla ciebie to jest też oznaka postępu, jeśli chodzi o nasze M M A, czy to, co tam nasi zawodnicy osiągają?
To znaczy, zacznijmy od największego, od największej Zawodniczki, ogólnie, nie polskiej, tylko ogólnie, no to od Joanny Jędrzejczyk, bo to, co ona wyprawia, to się wy, wy, wymyka wszelkim normom, prawda? Myślę, że gdyby została w Polsce, to jej kariera by się tak nie potoczyła, bo nawet biorąc pod uwagę Federację K S W, gdzie też jest dywizja dziewcząt, no to nie ukrywajmy, no tutaj tak kobiety nie robią takiego wielkiego wow, tutaj zawodnicy mega nie robią tak wielkiego wow. I oczywiście od razu ci na przykład fachowcy, o których rozmawialiśmy, którym karierę ułożyłem, no nie ma kurwa cardio, nie ma to chuja kurwa. Po prostu coś nie poszło. Janek zapierdala, Janek trenuje, kurwa ponosi wyrzeczenia, yy, ponosi wszelkie ofiary, ofiary, wszedł i coś nie poszło. To o tym może powiedzieć tylko zawodnik, który miał to samo. Wiesz co chodzi, który, który miał to samo.
Dokładnie tak.
To taka tylko osoba może się na ten temat wypowiedzieć, yy, a nie jakiś kurwa pseudo kurwa pedał, kurwa, jakiś śmieć, co wiesz, co siedzi kurwa i tylko potrafi, wiesz, i tylko potrafi krytykować.